Kim jest naprawdę Ewa Drzyzga? Odkrywamy życie poza kamerami. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda życie kobiety, która od lat zadaje pytania innym, ale sama rzadko odsłania swoje tajemnice? Ewa Drzyzga, ikona polskiej telewizji, znana z programu Rozmowy w toku, przez lata słuchała najbardziej poruszających historii Polaków. Widzieliśmy ją w roli empatycznej gospodyni, która potrafiła wyciągnąć z gości emocje, o jakich nikt wcześniej nie odważył się mówić. Ale co wiemy o niej samej? Za tym charakterystycznym uśmiechem i spokojnym tonem głosu kryje się kobieta, która przeszła długą drogę. Od ambitnej dziennikarki po jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskich mediów. Dzisiaj, kiedy kamery gasną, Ewa prowadzi życie, o którym niewielu ma pojęcie. Czy wciąż jest tą samą osobą, którą pokochaliśmy na ekranie? Jak wygląda jej codzienność, kiedy nie stoi na scenie telewizyjnego studia, a świat mediów przeniósł się do internetu? W tym odcinku zabierzemy Was w podróż do świata Ewy Drzyzgi, świata pełnego sukcesów, ale też wyzwań, zmian i nowych pasji. Dowiecie się, co sprawiło, że stała się symbolem wiarygodności w telewizji, dlaczego jej programy przyciągały miliony widzów i jakie decyzje musiała podjąć, aby dziś cieszyć się spokojem i równowagą w życiu prywatnym. Odkryjemy, jak Ewa patrzy na swoje dawne wybory, jak odnajduje się w świecie, w którym internet przejmuje rolę tradycyjnych mediów i co naprawdę daje jej szczęście. Czy nadal marzy o wielkich projektach? Jak wygląda jej domowe życie? Czy jest pełne śmiechu, a może ciszy i książek? Jakie ma plany na przyszłość, o których jeszcze nikt nie wie? Przygotujcie się na szczerość, refleksję i inspirujące historie, bo to nie będzie zwykła biografia. To opowieść o kobiecie, która całe życie zadawała pytania innym, a teraz my zadamy je jej. Ewa Drzyzga, program, który zmienił polską telewizję. Gdy mówimy o Ewie Drzyzdze, pierwsze co przychodzi na myśl milionom Polaków, to jedno słowo – Rozmowy w toku. Ten program stał się nie tylko symbolem jej kariery, ale również ikoną polskiej telewizji początku XXI wieku. To właśnie dzięki niemu Ewa zyskała miano pierwszej damy talk show, a jej imię zapisało się na stałe w historii mediów. Rozmowy w toku pojawiły się na antenie TVN w 2000 roku i od pierwszego odcinka zyskały ogromną popularność. Format był prosty, ale genialny w swojej prostocie. Prawdziwi ludzie, prawdziwe historie, tematy, o których inni bali się mówić głośno.
To tutaj poruszano kwestie rodzinnych konfliktów, dramatów miłosnych, uzależnień, przemocy, ale także opowieści o marzeniach, sukcesach i nietypowych pasjach. Każdy odcinek był emocjonalną podróżą, a Ewa mistrzynią w prowadzeniu tej podróży. Co sprawiało, że program odniósł taki sukces? Po pierwsze, autentyczność. W czasach, gdy telewizja często była sztuczna i wyreżyserowana, Rozmowy w toku wydawały się być odświeżającym powiewem prawdy. Goście, którzy przychodzili do studia, nie byli celebrytami, ale zwykłymi ludźmi z niezwykłymi historiami. Ewa potrafiła ich słuchać, zadawać trudne pytania, bez oceniania, tworzyć atmosferę, w której nawet najbardziej zamknięci ludzie otwierali swoje serca. Program nadawano aż przez 16 lat, co w świecie telewizji jest ewenementem. Ponad 4000 odcinków i setki tysięcy historii. To dorobek, który trudno przecenić. Dzięki temu formatowi Ewa Drzyzga stała się twarzą TVN, zdobyła zaufanie widzów i liczne nagrody branżowe, w tym prestiżową telekamerę. Widzowie uwielbiali ją za naturalność, spokój i empatię, które wyróżniały ją na tle innych prowadzących. Ale Rozmowy w toku to nie jedyne dzieło, które zapisało się w jej karierze. Po zakończeniu tego programu w 2016 roku Ewa udowodniła, że potrafi się odnaleźć w nowych wyzwaniach. Przez kilka lat prowadziła program 36,6, magazyn o zdrowiu i medycynie, w którym edukowała Polaków w kwestiach związanych z profilaktyką i zdrowym stylem życia. Był to zupełnie inny format, bardziej ekspercki, ale i tutaj Ewa pokazała swoją siłę. Potrafiła rozmawiać na trudne tematy w sposób prosty, zrozumiały i pełen empatii. Oprócz telewizji Ewa Drzyzga dała się poznać jako autorka książek. W 2004 roku wydała Rozmowy w toku, w której zebrała najciekawsze historie z programu oraz kulisy jego tworzenia. Książka stała się bestsellerem, a czytelnicy mogli zobaczyć, jak wygląda praca za kamerami i jak wiele emocji kryje się w każdej produkcji telewizyjnej. Jej działalność została wielokrotnie doceniona przez branżę i publiczność. Ewa otrzymała m.in. Wiktora, Telekamerę i liczne nagrody za wkład w rozwój polskiej telewizji. Jednak największą nagrodą była miłość widzów, którzy przez lata uważali ją za osobę, której można zaufać, bo nigdy nie grała roli, tylko była sobą. To, co wyróżnia Ewę Drzyzgę spośród innych gwiazd mediów, to fakt, że nigdy nie bała się tematów trudnych, kontrowersyjnych, a czasem nawet szokujących.
Jej misją było dawanie ludziom głosu i robiła to z klasą, której brakowało wielu innym formatom. Dzięki niej tysiące osób mogły opowiedzieć swoje historie, znaleźć pomoc, a widzowie zrozumieć, że nie są sami w swoich problemach. Dziś Rozmowy w toku to legenda, a Ewa Drzyzga pozostaje symbolem dziennikarstwa, które łączy profesjonalizm z ludzkim sercem. Jej dorobek to nie tylko programy telewizyjne, ale przede wszystkim wpływ na świadomość społeczną, bo przez lata nauczyła Polaków rozmawiać o rzeczach, o których wcześniej milczano. Ewa Drzyzga, życie prywatne, rodzina, pasje i to, co naprawdę daje jej szczęście. Choć Ewa Drzyzga od lat jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji, to jej życie prywatne zawsze pozostawało w cieniu reflektorów. Nigdy nie była typem celebrytki, która eksponuje każdy szczegół swojego dnia na Instagramie. Wręcz przeciwnie. Od początku kariery konsekwentnie oddzielała pracę od domu. Dziś, kiedy minęło już ponad 20 lat od jej telewizyjnego debiutu, Ewa żyje w harmonii, jakiej wielu może jej zazdrościć. Rodzina, jej największa siła. Ewa Drzyzga jest szczęśliwą żoną i matką dwóch synów. Jej mężem jest Marcin Borowski, znany kardiolog, z którym tworzy związek pełen zrozumienia i wzajemnego wsparcia. Ich relacja jest przykładem na to, że mimo ogromnej popularności i medialnego szumu można zbudować stabilne, ciepłe życie rodzinne. Para doczekała się dwóch synów, Stanisława i Ignacego. Ewa wielokrotnie podkreślała w wywiadach, że to właśnie oni są jej największą dumą i sensem życia. Choć chroni ich prywatność, czasem zdradza, że stara się wychowywać ich w duchu normalności, tak aby sława mamy nie wpłynęła negatywnie na ich dzieciństwo. Jej rodzina nigdy nie była elementem medialnych skandali, co jest dziś rzadkością w świecie show biznesu. Majątek i styl życia. Ewa Drzyzga przez lata pracy w telewizji i mediów zdobyła nie tylko uznanie, ale również stabilność finansową. Choć nie epatuje bogactwem, wiadomo, że należy do grona najlepiej opłacanych dziennikarek w Polsce. Wieloletnia współpraca z TVN, prowadzenie kultowego programu Rozmowy w toku oraz projektów takich jak 36.6 czy udział w innych formatach zapewniły jej solidną pozycję materialną. Według szacunków branżowych jej majątek to kilka milionów złotych, a dochody pochodziły nie tylko z telewizji, ale także z działalności wydawniczej, książki, wystąpień publicznych i projektów specjalnych. Jednak mimo sukcesu finansowego, Ewa nigdy nie była osobą, która inwestuje w ostentacyjne luksusy. Woli wygodę, jakość i spokój. Mieszka w eleganckim, ale przytulnym domu pod Warszawą, miejscu, które daje jej wytchnienie po latach pracy na najwyższych obrotach. Pasje, które dają jej radość. Co robi Ewa Drzyzga, kiedy kamery gasną?
Okazuje się, że jej życie jest pełne pasji i aktywności, które pozwalają jej zachować równowagę. Przede wszystkim podróże. Ewa uwielbia odkrywać świat, poznawać nowe kultury i smaki. W jej mediach społecznościowych można znaleźć zdjęcia z egzotycznych zakątków świata, ale też z polskich gór, które kocha od zawsze. Kolejną wielką pasją Ewy jest czytanie książek. W jednym z wywiadów zdradziła, że zawsze marzyła, by mieć własną bibliotekę i to marzenie spełniła. Jej dom wypełniają półki z literaturą faktu, biografiami i reportażami. Czytanie to dla niej sposób na oderwanie się od codzienności i pogłębianie wiedzy o świecie. Ewa ceni również zdrowy styl życia. Po latach pracy w stresie zrozumiała, jak ważna jest równowaga między ciałem a umysłem. Regularnie ćwiczy, uprawia jogę i dba o dietę. Sama przyznaje, że projekt 36.6 był nie tylko zawodowym wyzwaniem, ale też inspiracją do zmian w jej własnym życiu. Nie można też zapomnieć o jej miłości do zwierząt. W jej domu zawsze było miejsce dla czworonożnych przyjaciół. Ewa wierzy, że kontakt ze zwierzętami daje spokój i uczy wrażliwości. Dlaczego tak bardzo chroni prywatność? Ewa Drzyzga wie, jak działa show biznes. W końcu jest jego częścią od dekad. Dlatego zdecydowała się zachować to, co najcenniejsze – rodzinę i życie prywatne dla siebie. Nie znajdziemy jej w programach typu reality show, nie zobaczymy w kontrowersyjnych sesjach zdjęciowych. Woli budować swoją pozycję na profesjonalizmie, a nie na skandalach. Dziś, kiedy wielu celebrytów żyje w ciągłym wyścigu o popularność w mediach społecznościowych, Ewa pozostaje wierna zasadzie: prawdziwe życie jest poza kamerami. Być może właśnie dlatego ludzie ją kochają, bo jest autentyczna i nie próbuje być kimś innym. Ewa Drzyzga. Początki drogi, która prowadziła na szczyt za nim. Ewa Drzyzga stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych dziennikarek i prowadzących w Polsce. Jej życie było pełne zwyczajnych wyzwań, które musiała pokonać, aby osiągnąć swoje marzenia. Urodziła się 16 grudnia 1947 roku w Krakowie, mieście pełnym historii i kultury, które od najmłodszych lat kształtowało jej wrażliwość. Dorastała w rodzinie, która ceniła edukację, ale daleko jej było do świata mediów i reflektorów. Od najmłodszych lat Ewa wykazywała ogromną ciekawość świata i ludzi. Nie była dzieckiem, które zadowalało się prostymi odpowiedziami. Zawsze zadawała pytania, drążyła, chciała wiedzieć dlaczego. To właśnie ta wrodzona dociekliwość stała się fundamentem jej późniejszej kariery dziennikarskiej. W szkole podstawowej wyróżniała się elokwencją i łatwością w nawiązywaniu kontaktów, ale również empatią, cechą, która w przyszłości miała uczynić z niej mistrzynię rozmowy. Po ukończeniu liceum wybrała filologię rosyjską na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Dlaczego taki kierunek? Bo wierzyła, że język to klucz do zrozumienia ludzi i kultur. Studia te otworzyły jej drzwi do świata, który był większy niż rodzinny Kraków. Jednak jej prawdziwą pasją od zawsze było opowiadanie historii. Dlatego już w czasie studiów zaczęła interesować się dziennikarstwem. Jej pierwsze kroki w mediach były skromne, ale pełne determinacji. Rozpoczęła pracę w radiu RMF FM, gdzie szybko zwróciła uwagę swoją energią i profesjonalizmem. Radio nauczyło ją dyscypliny, szybkiego reagowania na wydarzenia i, co najważniejsze, słuchania ludzi. To tutaj zdobyła doświadczenie, które później przeniosła na ekran telewizora. Moment przełomowy nadszedł w latach 90., kiedy Ewa zaczęła współpracę z Telewizją Polską, a później z TVN. Już wtedy wyróżniała się na tle innych dziennikarzy, nie tylko kompetencją, ale też autentycznością. Nie udawała kogoś, kim nie jest, nie próbowała szokować. Była sobą, kobietą, która umie zadawać trudne pytania w sposób taktowny i słuchać odpowiedzi z prawdziwym zainteresowaniem. To właśnie ta autentyczność sprawiła, że kiedy w 2000 roku powierzono jej prowadzenie programu Rozmowy w toku, okazało się to strzałem w dziesiątkę. Ale zanim stała się pierwszą damą talk show, przeszła długą drogę pełną ciężkiej pracy i wyrzeczeń. Musiała zmierzyć się z presją, konkurencją i stereotypami, bo w tamtych czasach rola kobiety w świecie dziennikarskim wciąż była wyzwaniem. Dlaczego Ewa Drzyzga stała się nazwiskiem, które każdy zna? Bo wniosła do polskich mediów coś, czego brakowało – szczerość i ludzkie podejście. Od pierwszych dni w branży wiedziała, że dziennikarstwo to nie pogoń za sensacją, ale misja. To przekonanie towarzyszyło jej od początku i pozostało fundamentem jej kariery. Dziś, gdy mówimy o początkach Ewy Drzyzgi, widzimy historię kobiety, która z pasji uczyniła zawód, z ciekawości siłę napędową, a z empatii swoją markę rozpoznawczą. To właśnie te cechy sprawiły, że stała się nie tylko dziennikarką, ale ikoną, do której ludzie mają zaufanie. Ewa Drzyzga, historia kobiety, która na zawsze zmieniła oblicze polskiej telewizji. Kiedy opowiadamy historię Ewy Drzyzgi, nie mówimy tylko o dziennikarce czy prezenterce telewizyjnej. Mówimy o kobiecie, która przez ponad dwie dekady była głosem zwykłych ludzi w świecie, który często zapomina o tym, co naprawdę ważne. Ewa od początku wiedziała, że jej misją nie jest sensacja, lecz prawda, że nie chodzi o to, by krzyczeć głośniej od innych, lecz by słuchać uważniej niż ktokolwiek. Przez lata prowadzenia programu do Rozmowy w toku w TVN stała się ikoną. Nie dlatego, że miała najbardziej efektowne stroje czy wywoływała skandale, ale dlatego, że miała autentyczność, której nie da się kupić ani wyreżyserować. Na jej kanapie zasiadali ludzie z całej Polski ze swoimi dramatami, radościami, sekretami, a ona potrafiła ich wysłuchać bez osądzania.
W świecie mediów, w którym liczy się szybki temat i mocny nagłówek, Ewa przypominała, że dziennikarstwo to przede wszystkim rozmowa z drugim człowiekiem. Ale jej historia nie kończy się na jednym programie. Po zakończeniu tak rozmów w toku Ewa nie zniknęła z ekranu. Przeciwnie, znalazła nowy sposób, by inspirować ludzi. Program 36.6, który prowadziła w TVN, nie był już talk showem, lecz edukacją zdrowotną. Pokazał, że potrafi dostosować się do czasów, jednocześnie pozostając wierną wartościom. Pomagać ludziom, dostarczać wiedzy i wspierać w codziennym życiu. Ewa Drzyzga to przykład na to, że sukces w mediach nie musi oznaczać rezygnacji z prywatności i wartości. Przez całą swoją karierę umiała chronić to, co najcenniejsze – rodzinę. Mąż, dwóch synów, dom pełen ciepła – to jej prawdziwe imperium, które budowała równolegle z karierą. Nigdy nie była gwiazdą skandali, nigdy nie goniła za tanim rozgłosem. Jej siłą było to, że w świecie pełnym sztuczności potrafiła być prawdziwa. Dlaczego ludzie kochają Ewę Drzyzgę? Bo widzą w niej kogoś bliskiego, kobietę, która przeszła długą drogę od radiowego mikrofonu do statusu jednej z najważniejszych postaci w polskich mediach. Kobietę, która osiągnęła sukces, ale nigdy nie zapomniała, kim jest i skąd pochodzi. To właśnie ta pokora i autentyczność sprawiają, że jej nazwisko brzmi jak symbol zaufania. Dziś Ewa Drzyzga jest nie tylko dziennikarką. Jest marką samą w sobie, synonimem jakości, profesjonalizmu i empatii. Zdobyła trzykrotnie telekamerę, była wielokrotnie nagradzana za wkład w rozwój polskiej telewizji, ale najważniejszą nagrodą są miliony widzów, którzy przez lata śledzili jej programy i wierzyli jej bez wahania. Jej historia to inspiracja, nie tylko dla młodych dziennikarzy, ale dla każdego, kto wierzy, że pasja, pracowitość i wierność wartościom mogą doprowadzić na szczyt. Bo Ewa Drzyzga udowodniła, że można być w centrum medialnego świata i jednocześnie pozostać sobą. Kiedy więc następnym razem usłyszysz jej nazwisko, pomyśl o czymś więcej niż tylko o telewizji. Pomyśl o kobiecie, która zmieniła sposób, w jaki rozmawiamy o problemach, emocjach i marzeniach. O kobiecie, która słuchała wtedy, gdy inni mówili. I być może właśnie dlatego dziś, po tylu latach, nadal pozostaje kimś wyjątkowym. To jest Ewa Drzyzga, pierwsza dama polskich rozmów, mistrzyni empatii, symbol autentyczności. Jej historia nie jest tylko częścią mediów, jest częścią naszej kultury.